To twój, to twój koniec. To... Nudzi już mnie pierdolenie o tobie. Mam inne tematy i sprawy na głowie. To diss ostateczny, końcowa odpowiedź. Nie będzie ich więcej, przewracaj się w grobie. Ty zatańczysz, jak ci zagram, jeśli staniesz mi na drodze. Ty jak błazen tańczysz walca, korona jest u królowej Queen. Nawet jak się nadmucha z każdej strony, tak jak balon. Nieważne kogo wyruchasz, i tak będziesz pustą lalą. Zrobiłaś dupę, cycki, usta, zawsze będzie ci za mało. Właśnie pokonał cię silikon, jak moje cyce, głupia pało. Teraz! Każdy krok waży. Chciałaś mnie zranić, szedł śmiech z twarzy. Nikt cię nie ocali. To twój koniec, to twój, to twój koniec, to twój, to twój koniec, to twój, to twój koniec.